Jakby zacząć ten film kontrowersyjnie, żeby wszyscy chcieli oglądać aż go do końca?
To nie był najlepszy Batman.
Czy, nie, czy Robert Pattinson znowu grał nastolatka?
Czy to był pierwszy dobry Batman? Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj oraz...
Jak zwykle Natalia.
Tradycyjnie Radek.
I witajcie w naszych pierwszych wrażeniach po seansie filmu The Batman, aczkolwiek pierwsze wrażenia są troszkę różne, ponieważ ja dopiero co wróciłem z kina, a Natalia i Radek widzieli ten film wczoraj, długo oczekiwany. B, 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 chciałem powiedzieć reboot, ale no tak, no nowy, nowa odsłona Batmana nie, nie osadzona w żadnym uniwersum obecnie filmowym D C. Po prostu Matt Reeves wziął i zrobił sobie nowy film z nowym Batmanem, Robertem Pattinsonem. Dużo było, dużo było niepokojów i oczekiwań co do tego filmu, aczkolwiek chyba do, do ostatniej chwili, do samego końca liczyliśmy, że Matt Reeves dowiezie. Na przykład jeśli oglądaliście ostatnią trylogię Planety Małp, to wiecie, o, o, że, że warto obserwować tego twórcę. I co? Jak tam wasze pierwsze wrażenia? Natalia?
No, powiem wam, że mm, jestem bardzo, znaczy właściwie nie jestem zaskoczona, jestem bardzo zachwycona. Dla mnie ten film y, był tym dokładnie, czego oczekiwałam po Batmanie, czyli Batman detektyw, to czego najbardziej, to co najbardziej w Batmanie lubię, ten jego po prostu wątek, ta charakterystyka świetnego detektywa, gdzie, no wiecie, jak już wam wspominałam nieraz, ja się jaram samą koncepcją Vilana, która jest wzorowana na troszeczkę, w sumie troszeczkę bardzo na prawdziwym seryjnym mordercy, gdzie po prostu rozwiązujemy tą zagadkę, więc dla mnie to był nie tylko świetny film jakby fantasy, superhero, tylko dla mnie to była świetna, świetny kryminał, świetna, świetny po prostu film detektywistyczny.
Radku?
Mm, nie mogę powiedzieć, że mnie ten film jakoś zachwycił. To znaczy, bardzo dużo rzeczy mi się w nim bardzo świetnie podobało, ale jakoś nie wiem dlaczego, ale ja po prostu się postacią Batmana nigdy jakoś bardzo nie jarałem.
Właśnie, musisz dać taki mały background co do tego twojego podejścia ogólnie do Batmana.
Prawdopodobnie... Tak, tak, ja nie wiem, prawdopodobnie jeżeli, nie wiem, wśród osób posiadających takie ilości komiksów jak ja poszukacie, to trudno znaleźć inną osobę, która ma tak mało Batmana wśród wszystkich komiksów D C. I, i oczywiście ten film jest, na, jest pod wieloma względami świetny. Na przykład zdjęcia są fantastyczne. To jak naprawdę, to jak ta czerwona kolorystyka, która się przewija cały czas w plakatach, w logu, ona się też przewija przez cały film, ale też to się łączy właśnie z tym, z tym mrokiem.
Muzyka.
No to naprawdę wygląda pięknie, a wszystko to także pięknie się łączy z muzyką, z muzyką Michaela Giacchino, jeżeli dobrze pamiętam, która także, także po prostu no, świetnie buduje ten, ten klimat, ale też buduje emocje, bo też Powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczony, jak dobrze wypadła relacja pomiędzy Batmanem a, a Seliną, ponieważ tutaj też to jest naprawdę interesujący wątek i daje nadzieję na, na jeszcze ciekawsze rozwinięcie.
Mhm. Tak.
Więc w sumie jestem usatysfakcjonowany, ale, ale nie żebym to jakoś, nie wiem, do ulubionych filmów superhero zaliczał.
Dla mnie jest niesamowite to, jak właściwie ten film jest, je, nie jest origin story Batmana, ale jednocześnie jest i zawie, jakby pokazuje nam, i to czy albo nam pokazuje, albo mówi nam o wszystkim origin story, po prostu nie jest ono wyłożone tak na tacy, nie jest pokazany przebieg wydarzeń po kolei, tylko na podstawie tego, co mamy, co jakby jest główną fabułą tego filmu i tak się dowiadujemy o wszystkiego o przeszłości Batmana, czego, najważ-, najważniejszych rzeczy, których musimy wiedzieć. I trochę, i wiecie, mamy taki bardzo przyspieszony kurs po tym, po jakby zwykle tradycji pokazywania Batmana w adaptacjach filmowych.
Wiesz co, w ogóle tutaj, jakbym mogła to określić, mamy tutaj takiego, właśnie takie te origin story Batmana, bo Bruce Wayne tutaj mimo wszystko dalej jest takim nastolatkiem, który na łamach tego filmu zaczyna nam powoli dorastać, dojrzewa nam. Po prostu widzimy, jak e, ten Batman slash Bruce Wayne e, dojrzewa, bo tutaj mamy chłopaka, który generalnie jest trochę zbuntowany, tutaj e, mamy tutaj
Tak.
Znaczy nas-, nastolatka.
do, do
Przepraszam, że przerwę, ale
Tak, powiem szczerze,
nastolatka, znaczy nastolatka, który po prostu mówi tutaj na, na przykład do e, Alfreda, nie jesteś moim ojcem, e, będę robił jak chcę, nie pójdę tam, nie przebiorę się, e, nie będę się kąpał, nie podoba mi się to, będę robił wszystko na przekór.
nastolatka.
O Boże, jaka fajna laska, o. I po prostu, ale to jest fantastyczne i to jest po prostu nastolatek, który za każ- po prostu to każdą scenę, co, to, co robi, widzimy, jak on dojrzewa, jak dorasta, jak te klepki w mózgu zaczynają na siebie nachodzić i ja po prostu dlatego jestem pełna nadziei na następne filmy, gdzie będziemy widzieć, jak ten Batman dojrzewa, dorasta i staje się tym mrocznym rycerzem.
jest... Wiesz co ci powiem, że, że miałem takie w pewnym momencie w tym filmie wrażenie, ponieważ akurat scen z Bruce'em Wayne'em jako Bruce'em Wayne'em nie mamy aż tak dużo w tym filmie, a ja miałem właśnie wrażenie, że, że każda kolejna scena to ten Pattinson był coraz bardziej emo, taki wiesz, no naprawdę.
No nie był emo, on był po prostu stricte nastolatkiem. No wiesz, to jest chłopak, który tutaj, ten nasz Batman ma w okolicy dwudziestu lat. Ja przypuszczam, że on jest dziewiętnaście.
Trzydziestu.
trzydzieści.
Nie, naprawdę.
Trzydziestu.
Przecież, przecież on, przecież, przecież dwadzieścia lat, dwadzieścia lat przed akcją tego filmu zginęli jego rodzice, gdy
Trzydziestu.
To może, no to a miał, nie wiem, no miał chyba wtedy sześć lat, tak?
miał kilka lat.
No to dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem?
Dwadzieścia siedem. No to ja jestem
No, no to dobrze.
No właśnie.
nastolatkiem.
No nie, ale on się zachowuje, no dobrze, liczymy, że może, nie wiem, Batman żyje ze sto pięćdziesiąt, to <laughs> nie wiem, śmieję się, no ale w każdym razie chodzi mi o to,
A ile żyją nietoperze? <laughs>
W każdym razie chodzi mi o to, że on się tutaj po prostu za-, za-, zachowuje jak nastolatek. I tutaj mamy po prostu no to dojrzewanie jego, no. Widocznie może Bruce Wayne dorasta trochę wolniej przez to, że nie miał rodziców, nie wiem.
Może miliarderzy dłużej dojrzewają po prostu.
Ale tutaj ta, ten, ta kwestia tych pieniędzy też jest niezła, bo jakby Bruce no ma wywalone tutaj na te pieniądze, tak? Ta fortuna dla niego nie jest na tyle istotna. Właśnie to jest też to takie nastolatkowe, że on jeszcze nie rozumie tej schedy swojego ojca, tego po co te pieniądze mu są, co on może z nimi zrobić i on po prostu jest...
Mhm. To jest takie bardziej buntownicze na zasadzie on miał to od zawsze, więc nie docenia wartości tego.
I to, tak. Tak, to
I dopiero on będzie... Więc tu ten rozwój jego, tego dorastanie przez pryzmat tego, co on robi, rewelacyjnie się to ogląda i no ma, to po prostu jest tak genialnie, przepraszam cię, Radko, to jest ta, tylko po prostu chodzi o to, że to jest tak genialnie wyłożone, że co scenę my autentycznie widzimy, jak on dorasta i się rozwija.
tak, a,
Mhm.
a co, co o tych pieniądzach, to ten wątek, żeby nie zdradzając jakoś dokładnie szczegółów, to też się e, świetnie łączy z wątkiem no, głównego złoczyńcy, czyli Riddlera. Tam to wszystko, te, te pojedyncze wątki się jednak łączą i wybrzmiewają w finale. E, w finale, który no, też jest naprawdę e, dobrze zrobiony.
Tak powinniśmy sobie powiedzieć to na początku, ale tak, to jest recenzja bezspoilerowa, czy recenzja, nasze pierwsze wrażenia bezspoilerowe, bo tak spoilerowo będziemy sobie mówić za tydzień w naszym live'ie, ale to już będziemy was informować w przyszłości u nas. Wiecie co, ja tak jeszcze w sumie nie rozwinąłem, nie rozwinąłem takiej początkowej myśli, jeśli chodzi o takie moje spostrzeżenie odnośnie wizualiów tego filmu i ogólnie tego, jak ogólnie całej kreacji tej produkcji, ponieważ ten film nam pokazuje, że da się zrobić Batmana mrocznego, który jest jednocześnie bardzo kolorowy i znaczy widzicie, on jest mroczny, ale nie jest czarno-biały i nie jest niebiesko-zielony, tylko bardziej idziemy tutaj w, jeśli już jakieś barwy są, to są te cieplejsze, powiedzmy, tylko one są stricte związane z tym takim mrocznym stylem, dlatego to wszystko pasuje, dlatego ten film jest taki unikatowy wizualnie, to jest coś, powiedzmy, świeżego. A, a propos tego, co na początku powiedziałem, tego mojego hot take'u, czy to jest wreszcie dobry Batman? <laughs> Zacznijmy sobie od tego. To, o czym mówiliśmy w naszym wagonie pocztowym razem z Natalią, gdzie czytaliśmy wasze opinie na temat najlepszego ulubionego Batmana waszego. Ja nie oglądałem zbyt dużo Batmanów. To historycznie właśnie.
Ja też nie oglądałem za dużo Batmanów.
I właśnie, no a propos tego, no bo no
Ale to jest pierwszy Batman, tak na dobrą sprawę, pierwsza odsłona Batmana, którą jestem tak w stanie tak naprawdę pokochać jak postać i jakby to, jakby co, co się dzieje z nim na końcu i to, kim on może być w przyszłości. To, to tak, to jest bardzo dobre i proszę idźmy w tą stronę.
właściwie to wiesz, no ja dla mnie, ja bardzo lubię Batman, na przykład Burtona czy Schumachera, tylko że one tak mm, są dobre, bo dlatego, że zalatują taką trochę cringe'ową, one są takie kolorowe, takie nieoczywiste, ale to robi je takie bardzo komiksowe i one są bardzo fajne. Jeżeli chodzi o Batmany Nolana, to jest moje osobiste zdanie, ja nigdy za nimi za bardzo nie przepadałam, bo one zawsze były dla mnie na tyle poważne i takie trochę dłużące się, że no fakt, mnie te filmy nużyły. A tutaj od początku do końca ja byłam bardzo, bardzo zaangażowana w rozwój naszego bohatera. Nie, mimo tego, że ten film trwa trzy godziny i bałam się w pewnym momencie, że to może mnie znudzić, że będę, dobra, przewincie to i idźmy dalej, bo po prostu za długo.
Mhm.
Nie, tutaj po prostu na tyle to trzymało cały czas w napięciu, tutaj na tyle angażowaliśmy się cały czas w to, że spokojnie, spokojnie to się dało y, oglądać bez nużenia.
Właśnie o to chciałem się zapytać w następnej kolejności. Czas trwania tego filmu, chyba tam sto siedemdziesiąt sześć minut, czyli prawie trzy godziny. Czy jak uwa- co uważacie w ogóle o tym? Czy ten film był za długi, czy nużyło was w niektórych fragmentach, czy, zrobili, czy zrobiliście z tym, zrobilibyście z tym cokolwiek innego?
Nie, on właśnie trzymał na tyle w napięciu, że wszystko, co działo się na ekranie, było na tyle ciekawe, że każda scena, która jakby dawała, rozwijała to, co się dzieje, yy, no nie była zbędna. Nie, nie czułam tego, a ta scena jest zbędna. Miałam, bo, nie, bo rozmawialiśmy o tym a propos recenzji chyba Eternals, bo na przykład w Eternals dla mnie było parę scen, które nużyły mi ten film. Ten film też był długi i było parę takich scen, które no już, już po prostu bym chciała, żeby się skończyły. A tutaj nie było czegoś takiego. Tutaj to się pięknie wszystko ze sobą spinało.
Według mnie to jest zasługa tego, co wspominałem też wcześniej, czyli postaci drugoplanowych, bo mamy zarówno Selinę, no, która jest dość istotną bohaterką w wielu scenach, która w ogóle, no tam jest pewien zwrot związany z tą postacią, który, no powiem szczerze, jest, jest fantastyczny i też mnie zastanawia, co dalej będzie z Seliną, ponieważ to także jest postać, która przechodzi pewną przemianę w tym filmie i też jej relacja z, z Bruce'em, znaczy dokładnie z Batmanem się, się, się no, no zmienia i ciekawe, jak w tą stronę dalej pójdzie, czy, czy będziemy to kontynuować, czy jakąś inną stronę pójdzie Matt Reeves przy kolejnych filmach.
Gordona. Mm.
Oczywiście mamy też Riddlera. To oczywiście Natalia za chwilę może tutaj zachwalać, jaki to jest, jaki to jest, jaka to jest fantastyczna postać. Ale mamy oczywiście też Jamesa Gordona, który oczywiście niektórzy mieli pewne problemy z tą postacią, ale trzeba powiedzieć, że Jeffrey Wright gra go fantastycznie i czuć od pierwszego momentu, że to jest po prostu James Gordon.
Jakie problemy?
Czuć, że to jest ten, ten jedyny policjant, czyli może nie jedyny, ale rozumiecie, ten, ten, ten prawy spośród wszystkich tych przekupionych policjantów. Czuć te jego dobre serce na ekranie i czuć właśnie tą relację z, z Batmanem.
Ideały.
Znaczy tutaj w ogóle a propos drugoplanowych postaci, które występują tu, ja mam wrażenie, że każda z nich w pewien sposób przeszła drogę, bo, bo nawet postać Pingwina, który to jest nawet, tak bym powiedziała, troszeczkę nawet trzeci plan, On nawet pojawiając się te parę razy widzimy, że on tutaj też w pewien sposób coś przechodzi, przechodzi jakąś drogę, przechodzi, że pingwin tutaj też nam się zmienia i, i to, że mo- prawdopodobnie jest szansa, że dostaniemy go w następnych filmach, dla mnie też jest fenomenalna, bo pingwin był świetną postacią.
A ja, ci, ja już ci mówię, dlaczego jest tak, powiedzmy, bogato nakreślony tutaj pingwin. I szczególnie na samej, znaczy może coś tam film pod koniec sugeruje z pingwinem, co będzie z nim dalej. I to nie jest bez powodu, ponieważ powstaje spin-off z pingwinem na H B O Max serial, dlatego, dlatego będziemy mieć go, będziemy mieć go więcej.
Widzisz.
I, ale chciałbym zwrócić przede wszystkim uwagę na to, jak bardzo rewelacyjna była charakteryzacja Colina Farrella. Nienaganna, bo o tyle, co w, w zwykle charakteryzację w filmach można powiedzieć, o okej, widzę, że to jest, wi- wiadomo, że pod spodem jest inny gość, to tutaj myślę, że wielu osobom, gdyby nie powiedzieć, że to nie jest prawdziwa twarz, tylko charakteryzacja na wierzchu, to byś dużo osób się nie domyśliło.
Tak, powiem szczerze, powiem szczerze, że siostra była zaskoczona, że to, że to Colin Farrell był.
Gdybym nie wiedziała, że to jest on, to bym nie wiedziała, że to jest on.
Na początku, na samym, na samym, na samym początku filmu też miałem takie, okej, czy Andy Serkis jako Alfred będzie, czy to jest, on, on, on zwykle mi się kojarzy z takimi bardziej dzikimi postaciami, <laughs> jakby to powiedzieć, a nie takimi uło, ułożo, ułożonymi, ułożonymi, e, e, jakby to powiedzieć?
Ja też bałam się, że to nie będzie mój Alfred.
Tego, tego wy, wy, ogólnie wydaje mi się, że Alfreda nie ma jakoś aż tak dużo w tym filmie. Oczywiście pełni istotną rolę, a sam, a sam Serkis to, wiecie, jak mieliśmy, nie pamiętam kto grał w serialu Gotham Alfreda, to też nie był taki totalnie taki już staruszkowaty Alfred, tylko też taki mający jeszcze trochę ikry i według mnie w tą postać to jednak się wpasowuje, że, że jednak mamy do czynienia z taką ciut młodszą wersją Alfreda i, i, i nie wydaje mi się, żeby to była jakakolwiek wada.
Bardzo. Czy to też to nie, to nie jest jakby coś totalnie nieznanego, jakby jeśli chodzi o komiksy, bo to w sumie głównie chyba w, może już poza tymi ostatnimi Batmanami, to czy Batman kontra Superman, Justice League, gdzie mieliśmy już troszkę, powiedzmy, młodszego Alfreda, to, to głównie w filmach mieliśmy chyba te takie starsze inkarnacje. Ale wiecie, ja nie oglądałem wszystkich Batmanów, więc się też nie wypowiem do końca. Ale to jest, zwróćmy uwagę, zwróćmy uwagę na to, że to jest kolejna kolaboracja Matta Reevesa i Andy'ego Serkisa o Planecie Małp.
Chciałam, Ja tylko chciałam, bo tutaj Radek powiedział coś bardzo ciekawego, co faktycznie wpadło mi tak parę razy do głowy podczas oglądania tego filmu, że no ten serial Gotham, który był robiony, no róż, różnie można powiedzieć jak, jak, jak z jakością, znaczy ja bardzo ten serial lub, lub, lubiłam, ale i w tym filmie troszeczkę czuć vibe tego serialu, że, że tutaj trochę, trochę jest on podobny w tym klimacie, że ten serial właśnie, jego, ja go naprawdę lubiłam i tu mi się po prostu trochę ten, ten klimat y, udzielił.
A coś możesz powiedzieć jeszcze więcej na ten temat? Tak z ciekawości pytam, bo ja nie, bo ja nie oglądałem Gotham.
Właśnie tej relacji, no właśnie tej relacji, czyli właśnie trochę Selina. Selina była taka trochę właśnie podobna do tej postaci, którą, znaczy oczywiście tam Selina w serialu jest nastolatką, taką bardzo tak, tak samo, no więc tutaj trochę ta, ta Selina też mi właśnie tak się bardzo kojarzyła z taką właśnie wyrośniętą nastolatką z Gotham. Pingwin, no rewelacyjny pingwin z tego serialu, też tutaj właśnie też miałam ten vibe tej postaci, że tak to by mógł być ten starszy Pingwin i te wszystkie takie mafijne zagrywki w serialu, które tutaj też miały takie, takie swoje odzwierciedlenie, bo jed...
W tym serialu było tyle postaci?
Oj, w serialu była cała masa postaci.
Dużo było, było bardzo dużo postaci.
Dużo, dużo mnie ominęło widocznie.
I to był do...
Ogólnie, ogól...
Znaczy powiem ci, że to jest z tych wszystkich seriali dla mnie, bo to też był od C B W,
Nie, to nie, to właśnie był
Nie, to był Fox.
nie?
produkowany dla Foxa i
To, to z tych wszystkich seriali takich, gdzie ten, to, to był dla mnie najlepszy serial, bo on naprawdę był dobrze zrobiony, bo tam ta taka mafijność tego serialu, to jakbyś oglądał dobry serial o mafii.
tak, ale zresztą teraz są też informacje, że jakiś nowy serial o policji z Gotham jest też chyba w planach na H B O Max, więc widać, że w tą stronę też będą iść.
I w sumie to nie wiadomo, który będzie pierwszy serial spin-offowy od tego, bo, to, bo tamten serial też ma być jakby osadzony w tym uniwersum, to czy jakby w tym świecie, co The Batman Matta Reevesa, więc to ma potencjał.
A
No. A szczególnie, że widzimy, co wyszło z spin-offa The Suicide Squad Jamesa Gunna, Peacemaker podobno jest dobry, ja jeszcze nie oglądałem, ale słyszałem same dobre, tak, jeszcze trzy dni, ale słyszałem same dobre rzeczy i mam nadzieję, że już będziemy w pełni.
Czy trzy dni. Ja bym... No.
wracając do, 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 do filmu, to, to nie wiem, czy potraficie wskazać jakąś wadę, że nie wiem, czy coś wam jakoś szczególnie nie pasowało w tym filmie?
Radko dajesz. Siedzenia w Cinema City nie są aż tak wygodne w niektórych salach, ale tak poza tym ten film był super.
Bo
Ja, ja, ja wiem o tym, że to będzie trochę spoilerowo, ale powiem szczerze, że pewna scena na końcu jest trochę taka niepotrzebna, taka, jakby to powiedzieć, zbyt dużym, no takim, zbyt dużym oczkiem dla fanów,
e,
Znaczy mówisz, że taka, która mogłaby być spokojnie po napisach.
jakbym to... Mogłaby wyjść spokojnie po napisach i można byłoby z tą postacią poczekać, nie wiem, trochę dłużej, ponieważ...
Wiesz, wiesz, to jest, na tym to polega. Pokazujemy postać, która może kiedyś będzie mieć większą rolę i bardzo nam się to sugeruje. No, ja uważam, że była ona słuszna. A to, że, a to, że była ona umieszczona przed niejako scena po napisach, tylko wcześniej, niespecjalnie mi to robi jakąkolwiek
Ale...
i, i,
różnicę.
Znaczy...
I właśnie, ale a widzisz, a, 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 widzisz, bo ja się tutaj akurat, Radku, z tobą zgodzę, bo tutaj tylko to będzie troszeczkę mój jakby dłuższa wypowiedź, Bo ja bym tutaj chciała dwa słowa o Riddlerze, który no, dla mnie był fantastyczną postacią, fantastycznym wil-, villainem.
Mhm.
Szczególnie jak zorientowałam się, że to jest bardzo proste nawiązanie do Zodiaka, gdzie mamy ten jego szyfr, który jest z-, e, wzorowany na Zodiaku. Cały jego strój jest wzorowany na Zodiaku. Nawet potem jakby ujawnienie Riddlera, sama postać z wyglądu jest wzorowana na portretach pamięciowych Zodiaka. E, dodatkowo, y, jakby mamy tam tekst, e, Hello Gotham, this is Zodiac speaking, mamy wzorowane na tekście, który jest po prostu powiedziany przez samego Zodiaka. Hello, this is Zodiac speaking. To są takie bardzo, no, dla, jak dla fana True Crime to są świetne oczka, tak? To, to jest, to jest fantastyczne. I cały jakby wątek, y, Riddlera mi się bardzo podobał, byłam mega zafascynowana, aż nie doszliśmy, właśnie to ci chciałam powiedzieć, aż nie doszliśmy do tej sceny, o której ty mówisz i tam trochę mnie to wybiło z rytmu.
Wiesz co, to, to
Faktycznie masz rację, ta scena mogłaby być po napisach, bo miałam taki...
według mnie to ogólnie, ogólnie zakończenie zdecydowanie lepiej by wybrzmiało, gdyby tej sceny nie było w tym miejscu, bo ona no, jest zupełnie nie pasuje.
Nie było, tak. Wybiła nas z tego, co było chwilę wcześniej i
Tak, a potem mamy jeszcze scenę z Batmanem oraz Seliną, która no trochę widać, że ja nie wiem, takie miałem dziwne odczucie właśnie z te, z, tak do tego zakończenia, ale co, co powiedziałeś o tym Riddlerze, to jednak te na przykład te kartki, y, y, no z tymi życzeniami, które, które wysyłał do Batmana, to naprawdę wszystko było naprawdę bardzo ciekawe, bardzo też
Nie wniosło to zbyt dużo, bo ja rozumiem. Mhm.
znaczy to cały ten case, to wszystko jest taki majstersztyk po prostu powiązanych ze sobą tropów, śladów, obserwowanie tego. To jest w ogóle film, który na pewno jak tylko wyjdzie na streaming, zobaczę jeszcze raz po to, żeby sobie dokładnie przyjrzeć się tym wszystkim malutkim szczególikom, których y, ja nie wyłapałam. W ogóle tak tylko mówię, że jak są jeszcze jacyś fani tutaj True Crime i wyłapali na przykład więcej odwołań do jakichś filmów, to ja zachęcam w komentarzach, z miłą chęcią sobie poczytam. Jeszcze jedna rzecz, o którą muszę się was zapytać. Batmobil.
Nic zupełnie nie zapamiętałem ani szczegółu z Batmobilu.
Nie!
Mm-mm.
To był najle- jeden z najlepszych Batmobilów ever. On po prostu wyglądał jak zbudował, jakby go właśnie, znaczy, no jasne, bo był
przy
Nie, nie, wiesz co, ten
brudny.
Batmobil Lego Batman.
film miał, ten film miał na tyle dużo ciekawych rzeczy, że akurat na Batmobil zupełnie nie zwróciłem uwagi, aczkolwiek jesteś,
Nie? Serio? On jak
Szczerze,
jesteś drugą osobą, która o tym mówi, więc chyba będę musiał wrócić do tematu i się przyjrzeć.
odpalił Bat... Jak on po prostu odpalił Batmobil, to mnie wcisnęło w fotel i miałam taki, o ja cię nie mogę, nie?
szczerze, że, że dla mnie poza, dla mnie poza wspomnianą wcześniej y, sceną z końcówki, to chyba najgorsza była scena z wyścigiem z, z Pingwinem.
Świetny.
To tak dla mnie to takie, no wiadomo, ale to dla mnie
O, o,
Okej, to czy ja, u, ja uważam, że scena pościgu Batmana i Pingwina ogólnie pod kątem akcji była top, top. Po prostu była trochę długa. Na zasadzie
A ja kocham Batmobil.
Ogól, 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 spoko. Na zasadzie myślę, że niektórzy, niektórzy chcieli tej sporej ilości akcji jeszcze, żeby ją dołożyć w tym filmie i ją dostali, szczególnie w tym, tej naprawdę imponującej końcówce z tym go, oj, czy to jest za bardzo spoilerowo?
Tak, znaczy...
Mhm, nie możesz.
Średnio. Taka kulminacja akcji i ten taki duży, powiedzmy, event, duży obiekt, który jest bardzo, powiedzmy, wypełniony ludźmi i bardzo imponująca jest skala i zagrożenie tego wszystkiego. Pokazuje, jaki jest ciężar i waga tego, co w ogóle Batman może z tym zrobić.
Tak. Ale ogólnie powiem, że udało się w tym filmie dobrze wyważyć te sceny akcji, których jednak troszkę jest i jakieś, nie wiem, czasami jakieś takie one-linery, które są takimi sympatycznymi, które można trochę przynajmniej zachichotać, z taką poważną, tą, tą atmosferą Gotham, z tym takim poważnym śledztwem, tym takim trochę powoli toczącym, a jednocześnie nie czuć, żeby, żeby to jakoś się ciągnęło, jednak to jest przeplatane przez te trochę bardziej, bardziej takie momenty, które mogą więcej frajdy dać.
Mhm. Mhm. Tak, to nie jest takie nadmiernie patetyczne. Ja tylko też a propos tych scen akcji, to chciałem zwrócić uwagę na sceny walki, na choreografię scen walki, bo ten Batman to, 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 nie jest, to nie jest takie tańczenie z przeciwnikami, w, jakie wrzucone w choreografię. Nie, naprawdę widać tę trudność Batmana w napieprzaniu tych złoczyńców.
Tak, że on jeszcze, on, że on jeszcze nie jest taki jakby, że on dopiero, no widać, że on to nie robi od niedługiego czasu, tak, że nie jest taki o, cz, cz, cz i w ogóle, tylko że,
Mi się wydaje, że to nie, nie jest nawet kwestia tego, po prostu wydaje mi się, że to jest, nie wydaje mi się, że to jest jego wczesny etap, po prostu wyda...
o, że on jest bardziej ludzki.
Tak, chodzi o to, że po prostu pokazano tak, jakby to w rzeczywistości pewnie wyglądało, jakby ktoś, kto, ktokolwiek, który nie ma supermocy, tylko ma dużo pieniędzy i strój, który mu zapewnia, znaczy zbroję, zb- przeszkolenie i zbroję, która mu zapewnia trochę lepszą ochronę, pokazuje, że no trzeba się jednak napieprzać z tymi przeciwnikami.
No i jeszcze i przeszkolenie, i przeszkolenie. Um, I swoją drogą, no tutaj mamy też takie batmanowe typowo rzeczy, czyli Batman nikogo nie zabija. To, to co jest wpisane jakby w charakterystykę Batmana.
Mhm.
I w ogóle zwróćcie uwagę, że on no tutaj przez cały film nie użył ani razu w stosunku do siebie słowa Batman. I tutaj on nie był też określany jako Batman, bo on się określa Vengeance, gdzie mamy tą końcówkę, w której on, y, której po prostu tak o sobie powiedziały po prostu pewne postaci, pe-, pewien plot twist, który się dzieje.
Vengeance.
Więc wiemy, że on już nigdy nie będzie tego używał, że on prawdopodobnie dojdzie do tego Batmana.
Mhm.
W ogóle swoją, swoją drogą ilość nietoperzy, która pojawia się przez, w tym filmie, jest y, zachwycająca.
Tak, tam mamy taki...
To, że te nietoperze są, są wpisane, po prostu jest ta jedna scena, gdzie on wjeżdża do tego Batcave'u i te nietoperze wylatują.
Chyba re- rekordowa chyba, co?
Po prostu wpisana w Batmana, to czego nie dostawaliśmy wcześniej, tak? To są takie smaczki, które sprawiają, że to jest mój Batman.
Tak, jakby dopiero ten film zachęcił mnie tak na dobrą sprawę do sięgnięcia w głąb w historię Batmana, bo wcześniej nie czułem tego aż tak bardzo, więc naprawdę cała ekipa od D C, Matt Reeves, Robert Pattinson i wszyscy, którzy przyczynili się do tego filmu i ci, y, którzy postanowili zdubbingować ten film, dlatego, dzięki czemu Radek też jest bardziej pozytywnie nastawiony do tego filmu. <laughs> Dobra robota! To wszystko w naszym omówieniu. W następnym tygodniu widzimy się w naszej spoilerowej recenzji, chociaż myślę, że znaczy takiej dyskusji spoilerowej na żywo, chociaż myślę, że i tak, i tak nam się zrobiło bardziej spoilerowo dzisiaj niż mieliśmy docelowo w planach.
No, udało nam się ominąć te największe spoilery i opisać to jakoś tak w miarę, żeby...
Powie, tak, wy, wy myślicie, że nam się udało ominąć, ponieważ wszystkie, które powiedziałem, wyciąłem podczas montażu.
Jeżeli chcecie z nami podyskutować, zas-, zachę-, zapraszamy Was bardzo serdecznie na naszego Discorda. W tym tygodniu był także film, w którym wy mówicie, jaki jest wasz ulubiony Batman, więc zachęcamy do obejrzenia.
Link znajdziecie w opisie. To wszystko dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Pa!